Hejka, witamy was na drugiej części. My widzieliśmy się na pierwszej części tutaj, w Historyjka Brookhaven, to pierwsza część.
Tak, tata. Jedziemy do domku.
Zrobiło się już się ciemno. I uwaga, uwaga, z drugiej części będzie inwazja labubu, więc no. Czekaj!
O nie, no, trzymam kierownicę. Okej, ja coś siadam.
Jedziemy, bo się robi ciemno.
Co?
Ej, ja nie słyszałem, totalnie o tym zapomniałem. Szybko musimy jechać do naszego rodzinnego domku, bo jest inwazja labubu.
Czemu? Zaraz się zacznie.
Zacznie za 20 sekund. 19, 18, 17, 16, 15, 14, nie tutaj do domu! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Szybko! Zamykamy drzwi! Zamykamy okna!
Labubu nam zepsuł domek, więc szybko zrobiliśmy ten.
No, to jest nasz stary rodzinny domek.
Tak, zniszczalny. Chipsiki mam wczoraj.
To jest blok. To jest blok.
Się boję, ja chcę iść na górę.
<gasps> Nie, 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 na górze przecież jest dziura, trzeba ją naprawić.
Ja nie umiem się spinać.
Szybko.
Mam katarek.
Szybko jakieś kartony, żeby nikt się nie skapnął może, ale nie to, tylko szybko coś, żeby ten dom wyglądał jak opuszczony. Kurde, tak łatwo tego to nie zrobimy. Musimy siebie ochronić. Dobra, jest. Dziura taka. To mamy przynajmniej
Ja się zaklinowała.
ochronę mamy. <laughs> To jest labubu. Dobra, mam na labubu jutro zniknie, więc cały dzień, całą noc musimy uważać na siebie. Bo jutro musisz normalnie iść do przedszkola. Się tylko tak zaplanowali.
Labubu widzę.
No ja też widzę. A, wyszłem z domu!
Tak?
Nie zamknąłem domu! Teraz jest zamknięty jest. Nie wejdą taką małą sparkę. Jakiś współlokator. No masz już. Daj. Idziemy. Do łóżka. Do łóżka idziemy.
Okej.
Chodź. No chodź, może przeżyjemy to. Tylko lepiej to tam zasnąć na górze niż tutaj, bo tam dostałam. Chodźmy tutaj szybko na górę.
Zgasiłam światło.
Chodźmy szybko na górę do tej tajnej małej bazy.
Okej.
Co zbudowałem.
Chodzisz tutaj?
Przecież tu jest ściana. Nie musieliśmy tam budować przecież. Czyli są małe szanse, że przeżyjemy. Chodź szybko do łóżka.
Okej.
Jeszcze 5 godzin snu i już niestety musimy iść. Wstać.
Zgasiłam światło.
20 godzin temu. Musimy chwilę posiedzieć w domu, bo już nie ma inwazji labubu. Wstawaj, Anielka.
Nie.
Możesz sobie pograć, odlub lekcję. Jest dzień, tylko jest duża mgła. Musimy wyjść, bo jest mgła po prostu. Może jest po prostu mgła. Chyba że się boisz, Anielka.
Nie.
Rozpalmy ognisko.
Już lądki nie. A my idziemy do przedszkola?
Nie, bo jest inwazja labubu drugi dzień. Za 2 sekundy.
O.
1. 2. Labubu za tobą jest. Poczekaj, musi stać się jasno. A!
Się ślinki lecą.
Co? Chwilkę, widzowie, bo... Dobra, nie mam. Myślałam, że już kasę wydałem.
Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga! Powtarzam, uwaga, uwaga! W tym miejscu robi się ingulacja labubu. Powtarzam, ingulacja labubu. Uwaga, uwaga! Ingulacja labubu. Ingulacja labubu. Uwaga, uwaga! Powtarzam, ingalacja labubu. Powtarzam, ingalacja labubu. Do widzenia.
Wiadomości się skończyły.
No, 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 no. Co tam mówili? Pewnie jakieś straszliwe rzecz.
Uwaga, uwaga. W tym mieście się zaczyna, jeszcze raz mówię. Ingulacja labubu. Ingulacja labubu. Dzisiaj. Ingulacja labubu. Powtarzam drugi raz. Ingulacja labubu. Ingulacja labubu. I potem mgła. A potem może też być zombiaki. Ingulacja labubu. Albo zombiaki. Do widzenia.
No widzę, już ktoś próbował się dostać. Albo to mgła nam zrobiła takie dziurki, ale to nie są dziurki, tylko to są jakieś...
Labubu.
Mogę ci kupić labubu na święta.
Nie, nie, nie.
A ja ci dzisiaj kupiłem grę labubu, którą chciałeś wczoraj. Ja idę grać na komputerze.
Ja idę na dwór.
Nikt nas nie zje. Nie możesz wyjść na dwór, bo są labubu.
Nie ma.
Są.
Gdzie?
Tam stoi. Uciekaj szybko. W takim razie cię zamykam, żeby cię zamknąć. Ja se gram, a ty możesz pooglądać w telefonie, to na bank nieprawda. Pip! Pip! Uwaga, uwaga. Pip! Pip! Inwazja labubu. Próbują się dostać do domu. Patrzę. Na szczęście nie drapią. Widzę je na dachu. Zjedz bananka. No zjedz bananka, idziemy spać. Pół procent. Teraz ja.
Tu pisze uwaga, ingulacja labubu. Uwaga, powtarzam. Ingulacja labubu.
Niestety muszę wyjść na dwór po ziemniaki.